Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu. Kochani, dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy się spotkacie, czy e, Wasze drogi e, się, czy Wasze drogi się skrzyżują. I teraz tak, y, y, jest szansa y, na, y, na spotkanie. Jest szansa na to, że wasze y, drogi się skrzyżują. Tutaj, y, że wy razem tutaj, że wy się spotkacie i razem wspólnie stworzycie nowe, nowe życie pod warunkiem, że, że pokonacie wasze przeszkody wewnętrzne, wasze wewnętrzne blokady, wasze y, myślokształty. No właśnie, y, czyli jeżeli tutaj y, pokonacie te blokady i odejdziecie od nich, to będziecie mogli spokojnie tutaj y, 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 spokojnie podążać w kierunku y, waszego spotkania. Y, y, waszego spotkania. Całkiem możliwe, że wy już pokonaliście te, e, e, że wy już pokonaliście te wewnętrzne, e, te, te wewnętrzne blokady, te lęki, te obawy, te, e, te myślokształty, te, e, te, te wątpliwości i tutaj zaczęliście pod, y, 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 po, y, podążać w kierunku waszego spotkania. Ale żeby to spotkanie było y, y, możliwe, żeby faktycznie tutaj doszło do, żeby to spotkanie doszło do skutku, żebyście się e, faktycznie mogli spotkać, wy musicie być pewni, że tego chcecie, że e, to jest to, czego tak naprawdę chcecie. E, Tak jak mówiłam, e, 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 to spotkanie, ale też e, e, mm, to, co się stanie po tym spotkaniu, no właśnie, to, co nastąpi po tym spotkaniu, no właśnie, czyli to, co Was czeka dalej, wasz związek, wasza relacja wiąże się tutaj z, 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 od, z odpowiedzialnością. Wy odpowiadacie nie tylko za siebie nawzajem, ale również i innych. No właśnie, ale tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, na, na wasze dro, dro, drodze do, y, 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 do, do waszego spotkania pojawią się różne trudności i trzeba będzie różne przeszkody, różne blokady. Ta droga tutaj do, do, do waszego spotkania nie będzie łatwa, będzie wysłana różnego rodzaju tutaj, tutaj przeszkodami, zarówno zewnętrznymi, jak i wewnętrznymi. I tutaj trzeba będzie włożyć w to dużo trudu, ale też wysiłku i pracy, żeby tutaj e, pokonać te blokady, odejść od tych blokad, jakby zostawić te blokady e, za sobą i iść dalej w kierunku waszego spotkania. E, Bo jakby jeżeli wy y, pokonacie te blokady, to będziecie mogli y, się spotkać i tutaj y, y, rozpocząć nowe, wspólne życie razem. Y, za, zacząć, y, no tutaj zacząć wspól, y, no właśnie, y, wy może, y, Wy będziecie mogli się spotkać, no właśnie, i y, zacząć planować, za, zacząć też myśleć o waszej wspólnej y, y, przy, przyszłości. Całkiem możliwe, że wy już myślicie, już się zastanawiacie nad waszą wspólną przyszłością. Być może planujecie wasze, waszą wspólną przyszłość, nawet sobie wyobrażacie, jak ta wasza wspóln-, wspólna przyszłość będzie wyglądać. Wy już tu pomału zaczęliście nie tylko myśleć i, i, i planować waszą wspólną przyszłość, ale zaczęliście ją tworzyć. Zaczęliście ją tworzyć i tutaj po, pojawiają się pierwsze efekty waszych działań, tutaj waszej pracy, które efekty, owoce waszych działań, tutaj waszej pracy, które zbieracie. Tak jak miałam, wy wchodząc w, ze sobą w związek, w relację, bierzecie odpowiedzialność nie tylko za siebie na, nie tylko za siebie nawzajem, ale również za swoi, za, za, za swoich bliskich, za, za swoje rodzi-, za, za swoje rodziny, ale też najbliższe otoczenie. Całkiem możliwe, że te plany tutaj waszej wspólnej przy, przyszłości, one dotyczą nie tylko was, ale również waszych bliskich. Tutaj waszej, waszej rodziny, ale także waszego najbliższego otoczenia. Wy planujecie i myślicie tutaj o założeniu wspólnej rodziny. Jak nie teraz, to na pewno w przyszłości. No właśnie, ale żeby tutaj te, te żebyście mogli te plany zrealizować i stworzyć razem wspólną przyszłość, wy musicie zamknąć pewien etap w waszym życiu, zamknąć jakąś przeszłość, odejść od tej prze, prze, przeszłości i zacząć razem nowe wspólne życie. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o tę przyszłość, kiedy y, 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 żebyście zamknęli tę przyszłość, kiedy, no właśnie, kiedy każde szło przez życie tutaj samotnie, jakby oddzielnie, osobno, i żebyście teraz rozpoczęli razem etap, w którym tak naprawdę będziecie razem szli, czy też podróżowali przez życie, ale tamten etap, kiedy y, żyliście osobno, czyli to przyszłość musicie zamknąć, jakby zostawić y, y, za, za sobą, żeby podążać dalej w, w kierunku sło-, y, w kierunku słońca, tutaj w kierunku y, pełni szczęścia. No właśnie, ten mężczyzna, mimo tutaj on podjął, on podjął decyzję, mimo tutaj trudu i wysiłku oraz pracy, którą być może musiał włożyć tutaj w podjęcie tej, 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 tej decyzji. No właśnie, on stoczył walkę z własnym bólem i cierpieniem, być może oboje tutaj stoczyliście walkę z, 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 z własnym bólem i cierpieniem, która dla was zakończyła się I wy też y, rozpoczynacie nowe, w pełni szczęśliwe y, życie pełne dostatku i pełne obfitości, takie, w którym niczego nie będzie wam y, y, brakowało. Koniec z tajemnicami. No właśnie. I jeżeli do tej pory y, y, mieliście przed sobą jakieś sekrety, jakieś tajemnice, to te sekrety, tutaj te tajemnice zostaną u, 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 sekrety, tajemnice zostaną ujawnione. Kochani, wy nie będziecie niczego przed, so, przed sobą ukrywać, nie będziecie mieć żadnych sekretów, żadnych, żadnych tajemnic. Ten mężczyzna już podjął decyzję, on wie, czego chce. No właśnie, on wie, czego chce, on jest pewny, czego chce i on tu bardzo szybko, yy, yy, bardzo szybko tutaj yy, jakby rozprawi się yy, ze, ze swoim bólem i cierpieniem. Być może tutaj oboje bardzo szybko y, y, rozprawicie się ze swoim bólem i cierpieniem. Y, do waszego życia powróci pełnia szczęścia z, y, y, z, prze, z przeszłości, która była obecna w waszym życiu w przeszłości, być może która odeszła albo od której wy odeszliście i teraz jakby wracacie na nowo do tej pełni szczęścia. W każdym razie ta pełnia szczęścia tutaj na nowo powraca do waszego życia. W waszym życiu pojawi się, pojawi się król monet. Dla mężczyzn będzie to, dla mężczyzn tutaj będzie tu królowa monet albo Albo, albo ko, y, y, kobieta, która będzie w męskiej energii, czyli w energii króla monet. Całkiem możliwe, że to wy będziecie y, y, tym królem monet, który pojawi się w życiu waszej, y, waszej, y, waszej wybranki. Was niewątpliwie połączy związek duchowy, miłość duchowa, ale przede wszystkim też związek, y, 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 związek małżeński. Dojdzie do rozmowy i spotkania, podczas którego będziecie rozmawiać, a przynajmniej planować tutaj y, y, z-, y, związek małżeński. Całkiem możliwe, że ten mężczyzna za-, o, y, tutaj Wam się oświadczy. No właśnie, że ten mężczyzna Wam się oświadczy, czyli, y, zaoferuje Wam wspólne życie razem. No właśnie, i tutaj, y, mm, y, no właśnie, y, mam wrażenie, że to jest mężczyzna, który, tak jak mówiłam, do tej pory był sam. Y, y, no właśnie, i on musiał samotnie, poko-, on, on do tej pory mm, sam szedł przez życie i on musiał pokonać drogę, która tak naprawdę nie była łatwa, która była trudna, która była peł-, pełna przeszkód, zarówno tych wewnętrznych, jak i tych e, zewnętrznych, ale mimo to tutaj łatw-, mimo to warto było przejść to drogę, łatwo, y, warto było się zmierzyć z tymi wszystkimi trudnościami, tymi, y, tymi wszystkimi y, y, przeszkodami, które on napotkał y, y, na, y, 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 na swojej drodze, ponieważ na końcu tej drogi tutaj czeka y, n-, nagroda. Czeka go nagroda w postaci was, bo ja mam wrażenie, że wy w zamian za jego ofertę, no właśnie, tutaj nie dość, że jesteście gotowe przyjąć jego ofertę yy, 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 małżeństwa, to jeszcze w zamian za jego ofertę jesteście gotowe oddać mu siebie.
Swoje serce, swoją duszę i swoje ciało oraz swoje życie jesteście gotowe tu oddać w jego, że tak powiem, w jego ręce. Jesteście gotowe oddać się pod jego opiekę. Tutaj, e, tak jak mówiłam, on musiał e, włożyć wiele trudu i wiele, e, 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 wiele wysiłku, żeby do Was dotrzeć. Musiał też e, pokonać wiele przeszkód, tutaj e, e, w, w, włożyć w to dużo, y, on też musiał włożyć w to dużo siły i energii, żeby, y, żeby pokonać tę drogę, y, która do Was prowadzi, żeby y, do Was y, dotrzeć. Tak jak mówię, ale tutaj na końcu, y, na, na końcu tej drogi czeka go za, zasłużona nagroda w zamian za jego trud, jego ciężko tutaj pracę, którą on wykonał, żeby do Was dotrzeć. Kochani, on tak naprawdę uwolni się dzięki temu, on uwo- dzięki Wam, waszej miłości, tak naprawdę on uwolni się od bólu, od cierpienia, on uwolni się od poczucia, od poczucia braku, od, od tęsknoty za kimś, kto być może odszedł z jego życia, kogoś już nie ma, bo wy wypełnicie tutaj pustkę po kimś, kto odszedł, kogo już nie ma i tutaj jakby zajmiecie miejsce tej osoby w jego życiu. No właśnie, w jego życiu niewątpliwie nastąpi albo już nastąpił jakiś wzrost. Przede wszystkim jest to, może to być wzrost materialny, no właśnie, wzrost materialny, wzrost jego majątku, yy, wzrost jego stanu, yy, tutaj yy, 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 posiadania, czyli stabilizacja, ale ja mam wrażenie, że on ma, albo przynajmniej miał do tej pory y, y, zamknięte oczy. On tak naprawdę y, nie widział, nie dostrzegał tego, co się dzieje wokół niego, w jego w jego, w jego otoczeniu, nie dostrzegał też swoich uczuć. No właśnie. Nie dostrzegał tego, co się dzieje z jego, z jego, z jego uczuciami. No właśnie. A, a, a dzieje się, czy też działo bardzo sporo, bo te uczucia w pewnym sensie zaczęły się zmieniać, zaczęły stawać się mocniejsze. Przede wszystkim tutaj po, zaczęły się pomnażać, za, zaczęły wzrastać, z, zaczęły się też umacniać, zaczęły się stawać silniejsze, tutaj sta, stabilniejsze i przede wszystkim trwalsze. I on tak jak do tej pory nie dostrzegał tego, nie widział tego, co się dzieje z jego, z jego uczuciami, z jego zaczął, y, y, otworzył oczy i zaczął to dostrzegać. On nagle, on, on nagle, otw- i nagle otworzyły mu się oczy i zaczął to widzieć, zaczął to dostrzegać, że jego uczucia się zmieniają, że stają się t, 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 no właśnie, że stają się y, znacznie stabilniejsze, t, być może być może mocniejsze, silniejsze. I on zaczął to widzieć, on zaczął to, y, y, to dostrzegać, ale, y, ale to stało się bardzo szybko. No właśnie, on y, bardzo szybko jakby otworzyły mu się, y, otworzyły mu się oczy. Ja mam wrażenie, że on też w pewnym sensie nawiązał, on nie tylko zaczął dostrzegać to, co się dzieje, dzieje z jego uczuciami, z jego, z jego, no, z jego emocjami, ale też zaczął, jakby nawiązał z nimi kontakt. No właśnie. Tutaj nawiązał z nimi, z nimi kontakt.
Ko, y, mm, kochani, to na dzisiaj wszystko. Y, Dzisiaj y, żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie y, zapraszam Was na moje kolejne y, trzy, y, trzy, y, y, czytanie. Do zobaczenia na kolejnym czytaniu.